Jo. Siemaneczko, jestem Mikołaj. Wiem, że dawno nie było filmów, filmów, <clears throat> filmów, cokolwiek. <clears throat> Ale dzisiaj jestem z moją kuzynką. Witaj się.
Cześć.
<clears throat> I ten, y, i dzisiaj pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, łapka w górę, <clears throat> dzwoneczek, żeby nie przegapić y, ani jednego filmu, a my lecimy. Y, jeśli chodzi o jedną rzecz, o Minecrafta, to niestety jest przypał, ale to już na koniec filmu wszystko wam powiem. Robimy coś takiego jak na mo modul, modulator, cokolwiek głosu. Chodź, usiądź tu, będzie najlepiej. O, i, i, i będziemy musieli nagrać na przykład. Spotkamy się, kiedy nagram. Tam, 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 tam.
Następne, telefon.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą Gają. Przywitaj się. Cześć.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą Gają. Tak. <laughs> Dobre. To było już. Groźny.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą Gaju.
Ale to dziwne. Ja pierdziu. I jeszcze dziecięca ta piła, ten typek od piły.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą Gaju.
Diabeł.
Cześć.
Mały
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą Gaju.
Cicho, cicho. Gaja, chcesz coś wybrać?
Tak.
Odtąd dotąd. Co wybierasz?
Eee, może bym chciała może wiązać.
Tego? Tu? Olbrzyma.
Nie kreska, nie tego.
A, no to we. No to zobaczymy.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gają. Cześć.
Nie, chodzi o to, że to, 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 widzowie, to, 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 to chodzi o ten wiatr, gdzie, ja, ja, słuchaj, słuchaj, wiesz, o, ja tam i kurde sobie, Brawl Stars. Świetnie, kurde, widzowie. Fajnie, duży, duży obcy.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą
Jakie to dziwne, come on, widzowie. A obcy? Ale ja mogę loda, bo ja zjadłem. No ej. Fajne. Chrypsa?
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gają.
Do Surge cztery dojedziemy i koniec.
Cześć.
Nie, do potwora i koniec filmu robimy, widzowie. Więc słuchajcie.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gają.
Ale to jaja jakieś głupie.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gają. Cześć.
Masakra. Uwaga.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gaju.
<laughs>
Cześć.
Uwaga.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gaju. Cześć.
Uwaga. Następne. Uwaga.
Siema, siema, jestem pan Mikołaj z naszą gają. Cześć.
Fajne, słuchajcie widzowie, to na tyle z tego, jeśli ktoś chce sobie ściągnąć, widzowie, no to macie tutaj, o, ja wam zaraz, ja zaraz dam wszystko.
E, no to jest modulator głosu. Modulator, moderu, modulator, cokolwiek głosu. Trzymajcie się, pa. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinka. E, a, jeśli chodzi o Minecrafta, e, coś ważnego muszę powiedzieć. E, bo kiedy zrobię odcinek z Minecrafta, e, nie będę miał już shaderów chyba. Bo usuwam shadery i wszystko. Bo mam lagi po pierwsze, po drugie <clears throat> em, zepsuło mi się trochę pierdół, bo chciałem zwolnić miejsce i to główienko wyszło. E, I to jest tak, że po prostu mam totalny przypał. E, a taka powiedzmy Akira, uf, uf, cokolwiek, e, e, nagrywa filmy, nie? Na YouTube, co, co tam nagrywa, różne takie pierdoły fajne z Gacha Life. E, I Gacha, Gacha Club chyba. I ten, różne pierdoły takie. E, ro, chciała, żebym zrobił e, tak jakby różowy domek dla niej z wełny. I, i ja tego nie zrobię chyba. Póki co. Może za miesiąc, nie wiem, ale kurczę, na pewno nie teraz. Bo tego się nie da zrobić. To jest kurde, jak nie wiem. To jest sranie w gacie za przeproszeniem. To jest ciężkie do zrobienia. Więc słuchajcie, widzowie, na razie to tylko to, więc y, jeśli oglądasz mnie, Akira, właśnie tu, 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 to ty właśnie y, oczywiście nie podaję imienia na filmie, no wiadomo, kurde, trzeba mieć chociaż trochę prywatności. I słuchajcie, i totalnie to jest takie y, zmęczenie, bo ja ostatni, następny odcinek będzie już niedługo, ale bardzo się dużo zmieniło w Minecrafcie, bo zrobiłem, bo bardzo dużo, bardzo długo zrobiłem, ja dwa razy zginąłem w grze Minecraft, pozbierałem trochę expa, mam cztery czy tam pięć diaksów, bo znalazłem, mam tyle kości, mam psa, mam już domek cały z drewna zrobiony, znaczy, no tam mam ogarnięte trochę już lepiej. Więc co, widzowie, nie będę przedłużał, trzymajcie się, pa, subskrybujcie, łapkujcie, uhu!